Cześć, witam serdecznie w kolejnym weekendowym vlogu. W ostatni weekendowy vlog zakończyłyśmy tym, że pokazywałam Wam troszeczkę nowości z Couleur Caramel i dzisiaj właśnie po raz pierwszy użyłam tych kosmetyków, zrobiłam sobie makijaż. Jest w tym momencie godzina dwunasta, ja robiłam ten makijaż gdzieś około godziny siódmej, siódmej trzydzieści, więc już kilka godzin mam na twarzy i muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o cienie z tej palety, poczekajcie, ja już Wam pokażę tą paletę w środku, jak ona wygląda. To jest taka paleta <laughs> typowo ciepłych, brązowych cieni, takich właśnie bardzo ziemi, ziemistych kolorów. Ona jak najbardziej bardzo do mojej karnacji pasuje i muszę Wam powiedzieć, że cienie bardzo dobrze się utrzymują, bo tak, intensywność możecie nawet teraz zobaczyć, ale przybliżę Was troszeczkę do siebie, żebyście mogły zobaczyć, jak fajnie wygląda trwałość. One się na razie nie zrolowały. I ja nałożyłam sobie specjalnie pod te cienie bazę, również jest to nowość w mojej kosmetyczce, Couleur Caramel, jest to baza rozświetlająca do całej twarzy, ale oprócz tego, że na twarz ją sobie zastosowałam, to również na powieki, więc po powiekach widzę, że ona faktycznie się spisuje, utrzymuje te cienie, bo jeżeli nie nałożę bazy, to u mnie zawsze się to kończy tak, że się cienie zrolują. A poza tym użyłam jeszcze kolejnej nowości, czyli yy, takiej paletki rozświetlaczy. I użyłam sobie tego złotego cienia jako rozświetlacz i również tego obok takiego brązowego. Troszeczkę podkreśliłam nim kości jarzmowe, ale odrobinkę. Raczej używałam tego, którego do tej pory używam sobie bronzera, czyli Lovely Golden Glow numer dwa. No i tak to się prezentuje, więc wydaje mi się, że bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o ten bronzer, to tak trochę średnio, zwłaszcza że ja go, ja Wam jeszcze jedną rzecz pokażę, używałam takiego nowego pędzla, bo to jest pędzel, który zamówiłam z myślą o tym, że jak będę w podróży, no to żeby był jeden pędzel i od razu mam i do konturowania, i do rozświetlacza. I niestety ta końcówka do konturowania mam wrażenie, że nie jest za fajna. Ona jednak robi plamy, ale może jeszcze muszę się nią nauczyć obsługiwać. Natomiast jeżeli chodzi o sam rozświetlacz, nałożony też tym, tą końcówką, nie tą skośnie ściętą, tylko tą okrągławą, jest naprawdę super. Bardzo mi się ten highlight podoba, więc pierwsze wrażenie jak najbardziej ok i będę testować dalej. A tymczasem jeszcze Wam coś pokażę. Być może widzicie, że tutaj z tyłu coś Wam przebija.
Widzicie? <laughs> Amerykę, poczekajcie. Wymyśliłam sobie, że chciałabym na ścianę mieć całą mapę świata i to jest takie korkowe i do tego potem będę przypinała pineski w miejscach, do których na przykład przyjechaliśmy. I tak sobie wymyśliłam, że chciałabym coś takiego na ścianie mieć. Amerykę już przykleiliśmy. Właśnie za chwilę będziemy się zabierać za Europę, Azję, więc pokażę Wam efekt finalny. No i tak prezentuje się skończona mapa. To jest skorka, więc będziemy przyczepiać pineski. Musimy znaleźć na AliExpressie jakieś ładne. I pokażę Wam, tak wygląda teraz moje stanowisko pracy. Tutaj sobie po prostu siedzę, montuję filmy i taka będzie ładna mapka nade mną. Właśnie wróciliśmy z Lidla i chciałam Wam powiedzieć o moim <laughs> dzisiejszym odkryciu. Jest to balsam do ciała odżywczy, mleczko do ciała odżywcze, do suchej skóry. I ono ma naprawdę bardzo ładny skład i za pół litra tego balsamu, bo to jest półlitrowe opakowanie, zobaczcie sobie, pół litra, yy, kosztuje siedem złotych, więc naprawdę warto skorzystać. Było też jeszcze dokładnie w takim samym opakowaniu yy, balsam chyba nawilżający, tak się nazywał, i miał jasną nakrętkę. Niestety skład już nie był taki ładny, więc yy, zdecydowałam się wziąć ten, który skład miał ładny. Na pewno wypróbuję, dam Wam znać, jak się spisuje, ale już zapach mnie oczarował, bo on pachnie typowo jak kremy Dove, jak kremy Nivea, taki typowo zapach kojarzący się właśnie z kremem, z taką białą pielęgnacją. Ja uwielbiam takie zapachy, więc cieszę się, że znowu Lidl bardzo pozytywnie nas zaskakuje. Ale jeżeli chodzi o odczucia, no to na pewno dzisiaj już po raz pierwszy będę się nim smarować. Poniedziałek, przegląd samochodu służbowego. Od samego rana siedzę w salonie Skody. No i nic, zostaje mi tylko wykonywać telefony, wysyłać maile i czekam, czy autko jest sprawne, ale podejrzewam, że tak. W ogóle muszę się Wam przyznać, że ja jestem kierowcą, który faktycznie bardzo dużo jeździ samochodem. Na przykład teraz uświadomiłam sobie tak naprawdę przy tym przeglądzie, że ja dostałam swój samochód służbowy w marcu dwa tysiące dziewiętnastego z przebiegiem czterdzieści pięć tysięcy kilometrów i w ten niecały rok zrobiłam kolejne czterdzieści pięć tysięcy kilometrów. W tym momencie samochód ma przegląd na dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc po prostu strasznie dużo jeżdżę i kiedy tylko zobaczyłam te liczby, to wtedy to do mnie dotarło. Jakoś przez ten niecały rok w ogóle gdzieś to tam do mnie nie docierało, nie miałam takiej świadomości, ale muszę Wam powiedzieć, że jestem znacznie bardziej ostrożna na drodze niż byłam na początku. Ja dostawałam mandat za mandatem, miałam jakieś dziwne sytuacje na drodze. Bardzo szybko nauczyłam się jeździć sprawnie, dynamicznie, ale przepisowo.
Dziewczyny, mega ważne info. Właśnie jedna z Was przysłała mi informację, za co bardzo serdecznie dziękuję, że te balsamy Cien występują na tej samej półce, na tym samym regale pomiędzy sobą. Dwa różne rodzaje. Wyglądają identycznie, niczym się nie różnią, za wyjątkiem składu.
Bardzo łatwo można rozpoznać tę wersję, która jest ładna, która mniej, ponieważ w składzie tamtego balsamu przede wszystkim jest parafina. Parafina oczywiście nie jest naturalną substancją, film na ten temat już macie na kanale. Natomiast ta wersja, którą ja polecam, to jest po prostu inna partia i ona nie ma ani parafiny, ani substancji oksyetylenowanych, ani innych kwiatków, których nie chcemy w kosmetykach naturalnych, więc po prostu po raz kolejny zwrócę szczególnie Waszą uwagę na to, że trzeba patrzeć na składy. Producent nie ma obowiązku informacji o tym, że skład jest zmieniony, że jest jakaś nowa formuła. Po prostu nie musi o tym nikogo informować. Dlatego po raz kolejny <laughs> powtórzę, kiedy Wy będziecie patrzyły w składy I N C I, to nikt Was nie oszuka, bo zobaczcie teraz, nie z mojej jakiejś szczególnej winy, w sensie takim, że ja nie chciałam Wam polecić czegoś ze złym składem, a po prostu przez to, że ja wzięłam od razu ten balsam do ręki i on miał, patrzę, no ładny skład, no to przyznam szczerze, nie patrzyłam na pozostałe, które wyglądały przecież tak samo. Nie zakładałam, że tam może być jakiś inny skład, więc po prostu niechcący mogłam wprowadzić Was w błąd, dlatego od razu chciałam tą sprawę sprostować i bardzo Was serdecznie prosić, widzicie, nawet jeżeli ja Wam coś polecam, zawsze sprawdzajcie składy I N C I.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć balsam w necie, do filmu dzisiaj zaprasza Tosia Was. I pac! A księżniczka ma łepek na poduszeczce, tak, tak, tak. Musi być mięciutko i, i w ogóle tak przyjemnie. Przepraszam za mój nieogar, ale właśnie się malowałam i tak sobie spięłam włosy i chciałam Wam pokazać. Czasem pytacie, jak się ustosunkowuję do tego, że mogę mieć siwiznę teraz, kiedy nie farbuję włosów. No i może, może uda mi się złapać, że tutaj mam takie piękne, siwe pasemko. Ale muszę Wam powiedzieć, że mi osobiście to się bardzo podoba, absolutnie nie mam nic do siwizny, nie przeszkadza mi ona. Żyjemy w takich czasach, gdzie siwiznę noszą nastolatki, nie oznacza ona, że osoba jest już stara, leciwa, osoba, która jest siwa, nie musi się farbować, więc absolutnie się tym nie przejmuję. Bardziej upatruję to moje pasemko jako coś takiego jak y, dziewczyna Frankensteina, że ona miała taką fryzurę z dwoma takimi pasemkami, więc absolutnie bardziej jest to dla mnie coś zabawnego niż coś, czym się przejmuję i zamartwiam. Natomiast jeszcze Wam chciałam pokazać, zobaczcie, znowu wyskoczył mi jakiś nieprzyjaciel, a to dlatego, że rozpoczęłam stosowanie kremu Resibo. Jest to zmiana w mojej pielęgnacji, moja cera bardzo często tak reaguje na zmianę kosmetyku, jak wprowadzam coś nowego, że po prostu pojawia się niedoskonałość, czy tam nawet kilka, ale absolutnie też się tym nie przejmuję, tylko sobie stosuję dalej. I muszę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten krem Resibo, jestem no, na początku pod wrażeniem. Jest to na pewno krem, który jest bardzo mocny, bardzo ma dużą dawkę substancji aktywnych.
Kotki szaleją. I moja cera troszeczkę się po nim czerwieni, więc na razie kilka razy go sobie użyłam i nakładam go dosłownie odrobinkę, żeby ta cera nie zareagowała takim podrażnieniem, tylko bardzo delikatnie, żeby się nauczyła z tym kremem pracować. No i będę Wam dawała znać, jak się u mnie spisał. Muszę Wam przyznać, że aktualna pogoda jest najgorszą możliwą pogodą, jeżeli chodzi o nagrywanie filmów, ponieważ jest buro, jest nieprzyjemnie, jest szaro, nie ma liści na drzewach, więc nawet jak chciałabym coś Wam teraz na zewnątrz nagrać, to no nic lepszego niż właśnie jakaś pomalowana graffiti ściana nie mogę Wam pokazać, bo po prostu wszystko jest szare i takie brzydkie, ponure. Chciałam nagrać te zakończenie vloga z domu, ale po prostu w domu przez to, że jest tak buro, ponuro, pochmurnie, to po prostu jest mało światła i przez to wychodzi jedno wielkie ziarno na nagraniu, a nie chcę włączać lamp, bo to wygląda bardzo sztucznie, więc takie w sumie, w którą stronę nie pójdę, to jest źle, bo czy nagram na zewnątrz, to jest coś brzydkiego za mną, czy będę nagrywała w domu, to będzie po prostu brzydko wyglądało wizualnie. Czy będę chciała Wam pokazać coś ładniejszego, to i tak wyjdzie kicha, bo i tak wszędzie po prostu nie ma zieleni, nie ma roślin, a muszę Wam powiedzieć, że o tyle, o ile nasze oko w taką pogodę, jak jest teraz, radzi sobie bardzo dobrze, widzi wszystko wyraźnie, nawet w domu, gdzie jest mało światła, o tyle muszę Wam powiedzieć, że zauważam i doceniam, dopiero jak zaczęłam nagrywać, że oko jest genialną machiną, bo dostrzega szczegóły w momencie, kiedy jest naprawdę mało światła, bo kamera sobie z tym nie radzi. A nie mam najtańszej jakiejś kamery, mam naprawdę dobry sprzęt, a mimo to po prostu jest kicha. Więc muszę Wam powiedzieć, doceniamy oczy, dopóki mamy. I właśnie, jak już tak nawiązałam bardzo ładnie <laughs> takie przejście do oczu. Planuję sobie listę na dwa tysiące dwudziesty rok yy, moich postanowień noworocznych i zaczęłam się naprawdę bardzo mocno zastanawiać nad operacją wzroku. Jeżeli mnie śledzicie na bieżąco, to wiecie, że ja mam bardzo dużą wadę wzroku. Mam minus pięć czterdzieści pięć na jednym oku, minus siedem i pół na drugim. No i naprawdę od bardzo długiego czasu chodzi za mną ta korekcja wzroku i postanowiłam, że kurczę, chyba się tego w końcu podejmę. Chyba w końcu tę korekcję wzroku zrobię. Wszystko jest uzależnione od tego, jak pójdzie wizyta u pana doktora Wysockiego od operacji nosa, na którą to operację mam umówioną jedenastego stycznia, więc już niebawem. Tam będzie tylko sama konsultacja, dowiem się co i jak z tym nosem, kiedy będziemy robić operację i wtedy ewentualnie zadecyduję, co będzie z korekcją wzroku, jak to umówić. Już w-, ja tak naprawdę, wiecie, do wszystkiego się strasznie przykładam, jeżeli chodzi o Takie majstrowanie z własnym zdrowiem i wyglądem. Więc oczywiście już od kilku lat mam upatrzony <laughs> też szpital, gdzie chciałabym zrobić tą korekcję wzroku. I właśnie już orientowałam się, jak wygląda czas zapisu, czas terminów, ile trzeba czekać. I pani mi powiedziała, że jest to kwestia dosłownie kilku miesięcy. Umawiam się na spotkanie, na kontrol, umawiam się na zabieg, więc nie jest to tak długi czas oczekiwania jak na korekcję nosa u pana doktora Wysockiego. Więc myślę, że biorąc pod uwagę to, że korekcję wzroku trzeba zrobić nie w lecie, bo może być to po prostu uciążliwe dla oczu, to jakoś będę w stanie sobie to wszystko poogarniać. Ale jeszcze jeżeli chodzi o plany na dwa tysiące dwudziesty rok, będę Wam dawała znać. Tymczasem chciałam się z Wami pożegnać. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w poniedziałek. Cześć!